Kropla w oceanie. Niektórzy z nas słyszeli zapewne historię o ludziach rzucających się z wodospadu Niagara w beczce. To tylko historie. Dopóki tam sam nie stoisz u szczytu wodospadu. Byłem niedawno w tym miejscu, to trzeba zobaczyć na własne oczy. Wzburzona woda, masy wody, moc, ciśnienie, to wprost niewyobrażalne. Stojąc tam, obserwując tę wodę spadającą poza krawędź, wyobraziłem sobie, że jestem w takiej beczce miotany spienionym żywiołem. Przerażające. Czasami życie wydaje się być podobne. Niesieni przez jego szalejące wody, narażeni jesteśmy na uderzenia i nic, ale to nic nie możemy zrobić. Bezradni jak w zamkniętej beczce. Stałem tam, coraz bardziej nasiąkając wilgocią wszechobecnych kropli. Ale mimo całej swojej dzikości i mocy, wodospad Niagara jest tylko kroplą w oceanie wobec Boga, który stworzył świat. I gdy wzburzone fale życia miotają tobą niczym taką beczką, pamiętaj, że w porównaniu z mocą Boga, który nas stworzył, te fale są niczym kropla w oceanie. Mała kropla.